Czy wiedzieliście, dlaczego orzech wygląda jak mózg, a fasola jak nerka? To tylko przypadek? Istnieje wiele przykładów na to, że owoce z natury do złudzenia przypominają niektóre organy ludzkie i nie tylko przypominają, ale są im przydatne, ponieważ chronią ich zdrowie. Czy w ten sposób natura pokazuje nam, co powinniśmy brać, jeśli mamy problemy z narządem i chcemy go zachować w zdrowiu? Przedstawiam Wam kilka niesamowitych przykładów. Orzechy włoskie swoim kształtem przypominają dwie pofałdowane półkule mózgu. Marszczenia na ich powierzchni oraz kształt skorupki są prawie identyczne jak w przypadku ludzkiego mózgu. Nie od dziś znany jest ich zbawienny wpływ na funkcjonowanie mózgu. Orzechy maksymalizują proces rozwoju neuroprzekaźników i pomagają utrzymać odpowiedni poziom substancji chemicznych w mózgu. Wyniki badań potwierdzają, że regularne spożycie orzechów poprawia koncentrację, pamięć i myślenie oraz pomaga zwalczać takie choroby jak depresja czy demencja. Właściwość ta to zasługa wysokiej zawartości kwasów tłuszczowych omega-3, omega-6 i omega-9. Pomidor ma komory i jest koloru czerwonego, podobnie jak ludzkie serce. Niektóre odmiany mają również kształt serca byka. Zawarty w pomidorach likopen, nadający charakterystyczną barwę, ma silne działanie antyoksydacyjne. Skutecznie walczy z wolnymi rodnikami, które powstają również pod wpływem silnego stresu, mając negatywny wpływ na pracę serca. Dodatkowo likopen obniża stężenie tak zwanego złego cholesterolu, dzięki czemu nie przyczepia się on do ścian naczyń krwionośnych i tym samym zapobiega miażdżycy. Jest to doskonały sposób na ochronę serca przed chorobą wieńcową i zawałem. Marchew swój soczyście pomarańczowy kolor zawdzięcza beta-karotenowi, który w organizmie przekształca się w witaminę A. Witamina ta niezbędna jest w procesach prawidłowego widzenia. Niedobory witaminy A w codziennej diecie przejawiają się problemami z widzeniem w ciemności, tak zwana kurza ślepota. Po przekrojeniu marchewki zauważysz kręci, które przypominają oko. Seler naciowy wyglądem przypomina ludzkie kości. To skarbnica składników mineralnych. Ma najwięcej fosforu i wapnia wśród warzyw korzeniowych. Te dwa składniki mineralne warunkują prawidłową budowę kości. Fizyczne podobieństwo między fasolą a nerkami jest bardziej niż oczywiste. Mało tego, fasola ma niezwykłe właściwości pomagające oczyścić ten organ ze szkodliwych substancji. Już tradycyjna chińska medycyna wykorzystywała fasolę do poprawy funkcjonowania i wzmacniania nerek.
Rzodkiewka to mała główka z dużymi, długimi liśćmi, przez co swoim kształtem przypomina ludzką głowę z bujną czupryną. Zawarta w rzodkiewce siarka jest niezbędna do prawidłowej budowy włókna włosa. Jej odpowiednia ilość w diecie ma wpływ na kondycję i wygląd włosów. Rzodkiewki są również źródłem witamin C, B6, kwasu foliowego oraz składników mineralnych potasu, miedzi, manganu i żelaza, które umożliwiają prawidłową budowę i funkcjonowanie cebulek włosa. Imbir natomiast wygląda jak ludzki żołądek. Na Dalekim Wschodzie imbir od wieków był używany w leczeniu bólów brzucha i nudności, dlatego też warto mieć to na uwadze. Substancje zawarte w awokado doskonale wpływają na narządy rozrodcze kobiet i zapobiegają wielu dolegliwościom. Owoce awokado są dobre, zwłaszcza dla kobiet, ponieważ równoważy hormony i zawiera korzystne tłuszcze. Jest to ważne dla zdrowej ciąży u kobiet. Jeśli porównamy to z jakimś organem, to awokado ma kształt kobiecej macicy. Owoc dojrzewa nawet 9 miesięcy, czyli dokładnie tyle samo co dziecko będące w łonie matki. Figi są pełne nasion, które można porównać do nasienia, a u mężczyzn zdecydowanie wpływają na płodność, ponieważ zwiększają ruchliwość i liczbę plemników. Poza tym figi to owoce o zdolności podwyższania libido. Oprócz tego zawierają duże ilości witaminy B6, odpowiedzialnej za wydzielanie serotoniny, hormonu szczęścia. Jak widzicie, przekrojone zęby i truskawki są do siebie bardzo podobne. Pokrywa się to z korzystnym wpływem truskawek na stan naszego uzębienia. Owoce te wybielają oraz wzmacniają zęby, a także dbają o zdrowie dziąseł i jamy ustnej. Wszystkie okrągłe owoce cytrusowe mają właściwości zapobiegające nowotworom piersi. Poza tym pomarańcze, cytryny, limonki oraz grejpfruty swoim kształtem przypominają ludzką pierś. Owoce te wspomagają naturalny drenaż limfatyczny gruczołów piersiowych, dzięki czemu ograniczają rozwój komórek nowotworowych w piersi. Tak więc podobieństwo między grejpfrutem a kobiecymi piersiami istnieje i wcale nie jest takie przypadkowe. Słodkie ziemniaki natomiast wyglądają jak trzustka. Jak wiemy, organ ten ważny jest dla prawidłowego poziomu cukru we krwi, a słodkie ziemniaki pomagają temu organowi dobrze działać.
Kolejną ciekawostką jest to, że zarówno warzywa, jak i owoce o mocnym czerwonym kolorze, takie jak buraki czy winogrona, doskonale wpływają na naszą krew, oczyszczają ją i poprawiają krążenie w całym organizmie. Jak widzimy, natura jest naprawdę niezwykła i wysyła nam wiele sygnałów, których czasami nie jesteśmy nawet w stanie odczytać. Dzięki językowi podobieństw wiemy już, jakie owoce i warzywa są najlepsze dla poszczególnych partii naszego organizmu. Wiedza ta może być bardzo przydatna, a zbliżając się do natury, możemy lepiej poznać samych siebie.